No i ze srebrnej czwórki podwójnej młodzieżowej został nam Igor Czekanowicz, reprezentant Posnanii RBW. 2024 rok był dla Ciebie stracony, ale odbiłeś sobie wszystko w 2025.
No tak, można tak powiedzieć. Dobrze, że się udało wrócić do czwórki i zrobić ten medal. Trochę się zrewanżowałem właśnie za ten 2024.
Dużo nie brakowało, w Poznaniu byłby ten złoty, dosłownie na ostatnich metrach Czesi wam zabrali ten najcenniejszy medal.
No tak, no tam na końcu już no nie starczyło nam, trochę taki był też podmuch właśnie na końcu, oni dobrze wzmocnili, trochę niższym tempem jechali cały bieg. My mocno wyszliśmy na początku, trzymaliśmy to prowadzenie, no ale na końcu już nie starczyło. No niestety, taki jest sport.
Rok szczęśliwy dla całej czwórki, ale będą zmiany od 2026 roku. Mikołaj Kulka przechodzi już do starszej kategorii. Zostaje was trójka. Jak myślisz, kto wskoczy jeszcze do waszej osady?
<laughs> Nie wiem, kto wskoczy. Dla mnie najważniejsze, żebym ja został w tej czwórce. No niech wskoczy tam, niech czwórka będzie z czterech najlepszych w młodzieżówce, no to taka powinno być.
Co teraz robisz w ogóle po zakończeniu sezonu? Bo listopad jest taki chyba najspokojniejszy dla wioślarzy.
No, siedzę w domu, spędzam czas z tatą, z bratem. No i trenuję tak naprawdę, nic więcej. Dzień jak co dzień, dzień jak co dzień, tydzień jak tydzień, miesiąc jak miesiąc.
Przychodzisz do Posnanii, lekkie jakieś treningi na ergometrze, czy w ogóle?
Nie, ergometr robię w domu, mam w domu ergometr, a siłownię, na siłownię przychodzę do Poznani. 3 razy w tygodniu się widzę z trenerem i tam dyskutuję, co tam na ergometrze było, jakie tętna, jakie waty, jaka moc.
Mikołaj Kulka mówił, że przechodzi do długich wioseł, a ty czujesz się cały czas najlepiej właśnie w krótkich?
No najlepiej się chyba czuję, bo całe życie pływam na krótkim. No ale jak w zeszłym roku wystartowałem Peruara z Jędrzejczakiem, gdzie teraz Mikołaj startował, no to udało się zrobić srebrny medal na Peruarze, na Mistrzostwach Polski, więc no nie wykluczam, że na przykład za rok mógłbym przejść na długie, ale no to wszystko się okaże za rok, co się w tym roku wydarzy.
Pytam dlatego, bo masz kapitalne warunki fizyczne, wręcz stworzone do długich wioseł.
<laughs> No to nie wiem, wydaje mi się, że też są dobre dla krótkowiosłowca, że to wcale się jedno nie wyklucza drugiego. No ale no ma pan rację, no, że jestem wysoki, dobrze zbudowany, że raczej też bym się nadawał na długie wiosło.
Jakie plany na przyszły rok przed wami postawił trener Rafał Dziekoński?
No trener Rafał Dziekoński, co na jakie nam plany postawił, no trener Dziekoński w ogóle odchodzi teraz jako chyba trener młodzieżowy, przejmuje stery trener Pawłowski, z którym trenowaliśmy w juniorze w drugim roku, gdzie współpraca zaowocowała tym, że byliśmy piąci na świecie, a na Europie w tamtym roku byliśmy siódmi, więc udało się sprogresować względem Europy w tym juniorze, więc się cieszymy z tej zmiany. Znaczy no cieszymy się, szkoda, że ten Dziekon odchodzi, no ale nie jesteśmy załamani, no, zmiana będzie, mi się wydaje, też pozytywna.
No a z trenerem Dziekonem to się wszystko na bieżąco tak naprawdę dowiadujemy, co się będzie działo.
A tutaj po znajomości trener Aleksander Wojciechowski, szkoleniowiec główny reprezentacji Polski krótkich wioseł, dawał ci jakieś sygnały, że cię obserwuje? Rozmawialiście ze sobą?
Nie, raczej nie było takich sygnałów. Wydaje mi się, że generalnie nie ma takich sygnałów chyba względem nikogo, tak mi się wydaje.
Rywalizacja w krótkich wiosłach jest niezwykle zacięta. Bardzo trudno wskoczyć do tej reprezentacji, nie?
No jest ciężko wskoczyć do reprezentacji, do osady, no ale wydaje mi się, że jak już się wskoczy, to generalnie powinien być medal na międzynarodowych, więc to jest też taki dobry wyznacznik tego jakby, że jak się już wskakuje do osady w krótkich wiosłach w Polsce, to jest wysoka szansa, że przejedzie się w medalu w tej konkurencji.
I tak na koniec, jakie sobie cele stawiasz na 2026 rok?
Na 2026 rok chciałbym znowu pojechać, no chciałbym się dostać pewnie do osady seniorskiej, ale wydaje mi się, że to może być ciężkie, a no przede wszystkim chciałbym też w młodzieżówce wystartować w czwórce i tak dalej.
W każdym razie życzę medali w 2026 roku i oczywiście zdrowia, żeby nie było żadnych wypadków, innych zdarzeń losowych.
To najważniejsze.
Igor Czekanowicz, reprezentant Posnanii RBW, młodzieżowy wicemistrz świata w czwórce podwójnej.
Dziękuję bardzo.